Ho, ho, ho. Witajcie. Wszyscy kochamy święta. Ostatnio były Mikołajki. Z tej okazji chłopaki z klasy ósmej A przygotowali krótką sondę, w której sprawdzają waszą wiedzę o mnie. Zobaczcie i sami się przekonajcie, jak bardzo jestem tajemniczy.
Cześć. Y, ch- Chcesz mi wyjaśnić, dlaczego ja rok temu dostałem prezent e, od świętego Mikołaja oczywiście, który był zapakowany w taki sam papier, jak mm, y, widziałem kiedyś u mojej mamy. Dlaczego tak się dzieje?
E,
Czy to jest jakoś podejrzane?
e, no bo mama zapakowała ten prezent.
A wierzysz w Mikołaja?
Wierzę.
Okej. No to skąd wiesz, że... Albo skąd, przepraszam, skąd Mikołaj wie, że dzieci zachowywały się y, ładnie i grzecznie były?
E, bo ma duże okulary.
Ma duże okulary. Bardzo, bardzo ciekawa odpowiedź. Dobrze, jeszcze jedno. Yy, nie wiem, czy to będziesz wiedziała, ale z jakiego kraju pochodzi tradycja ubierania choinki?
Z Irlandii?
Yy, nie, ba- bardziej na, na zachód od Polski. Nasz sąsiad.
Um, e, zachód. E, <laughs> Niemcy?
Na, na N. Brawo, Niemcy, dziękujemy bardzo.
Mamy do ciebie dwa pytania.
No dobra.
Wierzysz w Mikołaja?
Tak.
No to tak. Jak to możliwe, że Mikołaj odwiedza wszystkie dzieci w jedną noc?
Nie mam, nie mam zielonego pojęcia. Na pewno wiem, że chodzi po kominach, tyle
A właśnie, propos kominów. Jak Mikołaj wchodzi do mieszkań, które nie mają kominów?
przez wentylację.
Przez wentylator. No może trochę nie. Znaczy trochę gruby jest, ale dobra. Skąd Mikołaj wie, czy dzieci były grzeczne?
Eee, ma swoją tajną listę, na której wyznacza dzieci.
Okej, dzięki. Dobra. Mam, wie, wierzysz w Mikołaja? Tak. Super. Jak to możliwe, że Mikołaj odwiedza wszystkie dzieci w jedną noc?
E, ma szybkie sanie.
No, dobra odpowiedź, myślę. Jak Mikołaj wchodzi do mieszkań, które nie mają kominów?
E, zam, za, za, zamienia się w pył i wchodzi przez uchylone okno.
No, kreatywna odpowiedź, nie powiem nie, czy nie. Skąd Mikołaj wie, czy dzieci były grzeczne?
Bo ma listę. <laughs> I podgląda ich cały rok.
Bo ma duże okulary.
Okej, dziękujemy wam bardzo.
Cześć, jak się nazywasz?
Łucja.
Dobrze, Łucju, mam do ciebie parę pytań. Jak to jest możliwe, że Mikołaj odwiedza wszystkie dzieci w jedną noc?
E, nie wiem, ma pomocników.
Ma pomocników? Dobrze, a skąd Mikołaj wie, że dzieci zachowywały się ładnie?
E, nie wiem nawet, może... Nie wiem, nie wiem. Może jakieś okulary ma.
Okulary duże, okej. No to jak Mikołaj dostaje się do mieszkań w bloku, no w których nie, nie ma komina tak jakby?
Nie wiem, robi komin i przechodzi przez komin.
A robi, tak? To, no to w takim razie to jeszcze bardziej utrudnia mu zadanie, żeby roznieść te wszystkie prezenty w ciągu jednej nocy.
No nie wiem, ma pomocników.
Pomocników, ale to musi być y, ich ogromna ilość.
No tak, tak.
No, y, dobrze. To jeszcze jedno pytanie. Z jakiego kraju pochodzi tradycja ubierania choinki?
E, nie wiem, z Polski?
Z Niemiec. Z Niemiec. Dobra, dziękujemy bardzo. Świętego Mikołaja.
Nie.
Nie wierzysz, a ty?
Tak.
A ty?
Oczywiście, że wierzę.
Dobrze, no to jak to jest możliwe, że Mikołaj odwiedza wszystkie dzieci w jedną noc?
Po prostu ma szybkie renifery.
To prawda, no. Lata na saniach i co więcej powiedzieć.
Kolega nie wierzy w Mikołaja, yy, więc jak prezenty biorą się pod twoją choinką?
Nie biorą się.
Okej, dobra. <laughs> To teraz tak. Mm. Jak Mikołaj dostaje się do mieszkań w bloku, po prostu w których nie ma komina?
Przenika przez ściany. Jest
Przenik, prze, przenika przez ścianę, a ty jak sądzisz?
Balkonem wchodzi.
Balkonem wchodzi, okej. Ale to najpierw z jakiejś trampoliny skacze, czy jak?
Kurczę. Yy...
Bo na balkon trzeba się jakoś wdrapać, nie?
Nie no, renifery go tam wnoszą, nie?
A okej, czyli magia, tak? Dobrze. Yy, no to wyjaśnijcie mi jeszcze jedną rzecz, bo ja rok temu dostałem prezent, który był zapakowany w taki y, sam papier, jak widziałem y, u mojej mamy w szafie. Jakby, czy to nie jest tak, że ten, że Mikołaj pakuje te wszystkie prezenty? Bo ja mam podejrzenia, że to mogła być moja mama.
No nie. Może Mikołaj zapakował i wręczył twojej mamie po to, żeby ona schowała pod choinkę.
Y, no tak, ale dlaczego moja mama miała akurat ten sam papier, co prezent od Mikołaja?
To był ewidentny przypadek, po prostu Mikołaj w taki dobry papier pakował.
Ewidentny przypadek, dobra, dziękujemy za, za dialog. Jedno pytanie do klasy. Czy wierzycie w świętego Mikołaja?
Oczywiście, Tak, oczywiście, że tak.
Tak? A ty? Oczywiście. Kto powiedział nie? Dlaczego nie wierzysz w świętego Mikołaja?
No bo nie ma go.
Nie ma go? No nie wiem. Większość polemizuje. A ty wierzysz w świętego Mikołaja?
Wierzę w Grincha.
A dlaczego? Dlaczego nie doceniasz Mikołaja?
Sądzę, że Grinch jest lepszy.
A wy wierzycie wszyscy? Dobre dzieci, dobre. A... <laughs> Pyta się Mleczko. Jak to jest możliwe, że Mikołaj odwiedza wszystkie dzieci jednej nocy?
No bo to jest magia. Wiesz, futrzasty?
Magia, okej.